Czy też już zaczęłaś używać? Przy pielęgnacji wieczornej, po zastosowaniu pianki z szczoteczką soniczną, parę minut masuję, spłukuję i dokładnie oczyszczam skórę. Zaczęłam stosować czysty retinol. Co on nam daje? Wygładza nam skórę, wyrówna jednolity kolor. Skóra jest jędrna, elastyczna, napięta, a dodatkowo jeszcze, jeśli osoby mają problem z cerą trądzikowo, poprawia strukturę skóry. To jest taki kolor. Jego troszeczkę nakładamy i na całą powierzchnię, tu na czole wchłania się i w tej chwili możemy używać codziennie wieczorem, żeby na wiosnę ta skóra była taka jędrna, rozświetlona. Dodatkowo jeszcze podpowiem, że panowie, którzy się borykają z tłustą taką skórą, z trądzikiem, świetnie się to sprawdza. Jeśli zainspirowałam Cię, zostaw tutaj swój komentarz, czy używałaś, albo serduszko. A po więcej zapraszam Cię na priv albo na fanpage. Pozdrawiam.